Czy AI zabierze pracę szczurom? Ja jestem Konrad i polecam mnie obserwować. 90% leków, które przechodzą testy na zwierzętach, okazuje się nieskuteczne u ludzi, a same testy oczywiście wiążą się z cierpieniem zwierząt. A co gdyby zwierzęta laboratoryjne zostały zastąpione przez sztuczną inteligencję? Naukowcy z FDA wpadli na genialny pomysł. Co by było, gdyby mogli nauczyć sztuczną inteligencję, żeby stała się wirtualnym szczurem? Wprowadzili do modelu o nazwie Animal GAN dokumentację medyczną 8000 prawdziwych szczurów, każde badanie krwi, każdy odczyt enzymów wątrobowych, każdy skutek uboczny wywołany przez różne leki. Sztuczna inteligencja przeanalizowała dane i nauczyła się, jak każda substancja chemiczna wpływa na organizmy tych zwierząt z dokładnością co do najmniejszego szczegółu. No i potem nadszedł czas na test. Model AI dostał lek, z którym nigdy wcześniej nie miał do czynienia, i został zapytany, co stałoby się z wątrobą szczura po podaniu tego leku. Sztuczna inteligencja wygenerowała kompletne profile medyczne, morfologię krwi, poziom enzymów wątrobowych, wskaźniki funkcji nerek. Wszystko wyglądało dokładnie tak, jak prawdziwy raport laboratoryjny. I gdy porównano te wirtualne wyniki z wynikami rzeczywistych eksperymentów na zwierzętach, okazało się, że model AI miał rację w 96% przypadków. Sprawdzono też coś jeszcze bardziej fascynującego. 25 lat temu na rynku istniał lek na cukrzycę o nazwie troglitazon. Chemicznie był niemal identyczny z dwoma innymi lekami na cukrzycę, które są przepisywane do dziś, ale okazało się, że ten akurat lek prowadził do uszkodzenia wątroby i musiał zostać wycofany z rynku. Naukowcy przeprowadzili wirtualny eksperyment na 100 tysiącach cyfrowych szczurów, testując wszystkie trzy leki, i sztuczna inteligencja poprawnie przewidziała, że troglitazon spowoduje dwukrotnie większe uszkodzenia wątroby niż pozostałe dwa leki, co dokładnie odzwierciedlało to, co działo się potem u ludzi.